Bo na przykład, wiesz, spotkałem też podczas tej pracy stricte głosem przy audiobookach, poznałem też ludzi, o których wiedziałem, że istnieją, ale ja miałem z nimi okazję i szansę, możliwość porozmawiania. I to porozmawiania, wiesz, dowiedzenia się czegoś odnośnie tej profesji od starszych, doświadczonych osób. Więc ja w ogóle spełniło się tak wiele marzeń, o których ja nie myślałem, że to się kiedykolwiek mi przydarzy, że będę mógł sobie porozmawiać z, nie wiem, na przykład z moim ulubionym, jeżeli chodzi o audiobooki, ale też bardzo lubię tego aktora, z Przemysławem Bluszczem, z Anną Marią Sieklucką, z Jackiem Braciakiem. No jest wiele tych, ostatnio rozmawiałem i to też w kontekście audiobooków. I też było to fajne, dlatego że tak jak zapytałeś mnie wcześniej, czy ja się przygotowuję do tego, czy zaglądam do książki przed nagraniem, rozmawiałem z Grzegorzem Damięckim o audiobookach, który też powtórzył mi, żebym przed każdym nagraniem, kiedy dostaję nową książkę, zajrzał do niej, naczytał ją sobie. Więc to też była dla mnie bardzo ważna rozmowa. Więc w ciągu tych 2 lat miałem tyle spotkań, bo począwszy od nauczycieli, aż po różnych aktorów, którzy też poza tym, że są aktorami, dla mnie są po prostu ciekawymi, normalnymi ludźmi.
Okej, fajnie. Fajnie. Myślę, że
Oczywiście są też